Siemanko, siemanko moi drodzy, witajcie na nowym serwerze. Tak, witajcie na nowym serwerze, gdzie będę se na razie tutaj grał. Yy, jeżeli nie wiecie, co to jest za serwer, to to jest serwer Modern Beta. Yy, czyli tak na polski zmoderowana beta, tak. No. Yy, chciałbym was trochę oprowadzić po moim takim małym domku. Tu jest taki teren mały. Tu będzie robiony wieżowiec. E, tu jest ścieżka tam aż do miasta. A tu jest jakiś zamek, który ktoś zbudował. Tu też jakiś domek, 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 wieżowiec drugi i, ta, i tak dalej, nie? E, e, jeżeli chcecie też w ogóle tam wpaść na ten serwer, to e, dam wam po prostu link w opisie, więc spokojnie już będę dawał y, I P serwerów w link w opisie, bo naprawdę jeżeli chcecie do mnie wpaść, no to koniecznie wpadajcie. Y, tutaj mamy mm, mails or gifts, czyli maile albo prezenty. Tu już ktoś mi dał prezent, y, surowy schab. Okej, ciekawe. Y, jakbyście nie wiedzieli, to to jest serwer y, po angielsku, więc no. Y, w tej skrzyni mam y, dużą ilość y, kobla, znaczy bruku. Tu mam dużą, dużą ilość y, surowego schabu. Y, jak widzicie, nie da się, bo to w becie tak się nie, nie dało stakować. Y, tu mam chleb, więc y, jeszcze taka ciekawostka. Y, tu mam też skrzynię, gdzie mogę sobie dodać. O, proszę bardzo. dwadzieścia trzy. I idziemy tutaj do mines, czyli do kopalni. Troszkę to zajmuje. Tu mamy też jeszcze małą farmę. Zajmuje to troszkę. No i co? Mamy tutaj kolejkę. Jeszcze nie, niedokończoną. Ale spróbuję w ogóle dokończyć. Tu mamy drugą kopalnię też niedokończoną, a tu mamy trzecią, która się ciągnie tam daleko, daleko, hem, hem. Tu w skrzyni mam specjalne dodatkowe rzeczy, gdzie będą minecarty i różne inne rzeczy. Um, no i co? No to i chyba tyle. Dwie minuty na razie, więc no. Yy, bardzo polecam w ogóle wpaść na ten serwer Modern Beta, I P w opisie.